Dzień dobry Państwu. Obserwujemy ten ponury, komiczno-groteskowy kontredans władzy, która odchodzi i odejść nie może. I bardzo nas to chyba wiele nerwów kosztuje. Całkiem niepotrzebnie. Mam apel do wszystkich, którzy temu się przyglądają, o spokój. Powstają jakieś dziennikarskie teksty opisujące jałowe wysiłki Morawieckiego w tworzeniu rządu. Dziennikarze telewizyjni prześcigają się w błyskotliwych stand-uperach, w których poszukują mitycznej większości na sejmowych korytarzach. Ganiają tych biednych pisowców z tymi mikrofonami, pytają, czy pan, czy pani wejdzie do Sejmu, wejdzie do rządu. Oni ich olewają i tak to trwa i trwa i trwa. Bez sensu. To nie ma już sensu. Cała Polska wie, bo widzi, co robi pan Morawiecki. Cała Polska wie i widzi, co robił pan Duda. Nic tego nie zmieni. Powiem wam więcej. Oni wiedzą, że my wiemy. <laughs> Oni wiedzą, że my wiemy, że oni wiedzą, że my wiemy. Dlatego mam taką propozycję. W spokoju i ciszy usiądźmy i przyglądajmy się, jak pokazują nam bezwstydnie całą tą swoją nieprawdopodobną desperację w tych wysiłkach. Jak powiadam, ona jest tak daleko posunięta, <clears throat> że kompletnie się nie przejmują tym, co Polacy widzą. I tak to robią. Ta desperacja jest tak daleko posunięta, że widzimy gołym okiem, jak bardzo trudno jest się pożegnać z władzą. Jak niesamowicie drogie są dla nich te apanarze, te pensje, te programy, te plusy, te dotacje i tak dalej, i tak dalej. Jak trudno jest się z tym im rozstać. Trochę nie mogę wyjść z podziwu, jak to jest możliwe, że przez całe te lata nie byli w stanie na tyle się zabezpieczyć, żeby teraz po prostu zrobić to elegancko. Ale nie, desperacja to jest najlepsze słowo, które opisuje to, co my w tej chwili oglądamy i naprawdę możemy to oglądać w spokoju. To się kiedyś stanie. No bo z drugiej strony, wiecie, to są najprostsze ludzkie reakcje psychologiczne. Strach i pazerność. Przez osiem lat państwo i państwo byliśmy ich własnością. Robili co chcieli. Skarb państwa albo budżet państwa był prywatnym bankomatem dla siebie i kumpli. Konstytucja była jakąś tam książeczką. Prawo, no prawo było umową, ale taką do renegocjacji w każdym możliwym momencie. A jeżeli któryś prawnik tam warknął, nie wolno, no to mówili tak, to potrzymaj kota i popatrz. Robili co chcieli. I co, i to się miało nagle skończyć teraz, o tak po prostu? I to nie z miesiąca na miesiąc, tylko z pewnej niedzieli na pewien poniedziałek? Nie, tak łatwo nie odpuszczą. Mimo tego, że cała Polska widzi, w jakiej są niesamowitej desperacji, jak bezwstydną swoją twarz nam pokazują, nic ich to nie obchodzi. Są wyższe wartości dla nich, wyżej cenią sobie to, że jeszcze można przytulić parę złotych, że można jeszcze czymś tam się nacieszyć i jeszcze coś można zabezpieczyć. Mimo tego, że całej Polsce to pokazują bezwstydnie, prawie codziennie. My patrzmy na to ze spokojem. Nie dajmy się tym wyprowadzić z równowagi. To nie ma sensu. Przyjdzie czas na wszystko, przyjdzie czas na rozliczenia, przyjdzie czas na pytania. Czemu tak?
Z drugiej strony, czego się spodziewaliście po takich ludziach? Czego się spodziewaliście po ludziach, którzy już w pierwszych dniach te, tej swojej pokory, pracy i skromności wręczyli sobie nagrody, a nam powiedzieli, że im się po prostu należało? Pamiętamy to w ogóle jeszcze? Warto sobie przypomnieć. To był ten sort człowieka. To nam pokazali już na wstępie swojej aktywności. Jak będą traktowali nasze pieniądze i nasze państwo. Czego się spodziewaliście po ludziach, którzy kiedy umierali wasi bliscy, kupowali za wasze pieniądze bezużyteczny złom od szemranych ludzi, a kiedy się okazało, że trzeba te pieniądze oddać, przez całe miesiące solennie zapewniali nas, że pieniądze wrócą do budżetu państwa, bo to państwo jest skuteczne. A kiedy jednak nie trafiły, to wzruszyli ramionami. Czego się spodziewaliście po ludziach, którzy rozdawali wasze nieruchomości, waszego skarbu, waszego państwa swoim kumplom i mówili im, wiecie co, w tej umowie jest taki zapis, że za pięć albo osiem lat to będzie wasze. Prywatne, wasze. Cieszycie się? Czego się wreszcie spodziewaliście po ludziach, którzy zafundowali wam za kilkadziesiąt milionów waszych złotych jakieś szemrane wybory, a kiedy się okazało, że rachunek jest wysoki, to pan Sasin powiedział, sorry, demokracja musi kosztować. No szkoda tylko, że was, a nie jego. Usiądźmy przy tym wszystkim bez popcornu. Przyjrzyjmy się tej ich desperacji, temu co wywijają, jakbyśmy oglądali przyrodniczy film w B B C. Z wielkim zainteresowaniem, ale też spokojnie. Wiecie, proces trawienny wiecznie nienażartych roślinożerców jest niezwykle interesujący. Ale zawsze się kończy tak samo. Teraz też się tak skończy. Czasem bywa, że na naszej drodze spotykamy ludzi, którzy nie mają już kompletnie nic do powiedzenia, ale właśnie o tym by nam chcieli najwięcej popowiadać. No i to jest właśnie taki przypadek. Tak więc spokoju i szerokości.